Pierwsze zgłoszenie strażacy dostali o godzinie 19:40 o pożarze w budynku gastronomicznym. W tym czasie dyżurny zadysponował okoliczne jednostki ratowniczo-gaśnicze i ochotnicze straże pożarne. Na miejscu zdarzenia okazało się, że pali się budynek o powierzchni 800 metrów kwadratowych. W tym budynku zostały ewakuowane 96 osób, 3 osoby obsługi. W pierwszej fazie działań na tym obiekcie palił się dach, natomiast później sytuacja się rozwinęła i ten pożar rozwinął się na cały obiekt. W czasie tego zdarzenia na miejsce zadysponowano jak do tej pory 39 zastępów, 160 strażaków. W wyniku tego pożaru 7 osób zostało poszkodowanych, 4 osoby pozostały po przebadaniu na miejscu, 3 osoby zostały zabrane do szpitala, w tym jeden strażak z poparzeniami, natomiast dwie osoby, które pojechały również do szpitala, zostały zakwalifikowane jako przydymione i pod wpływem zdarzenia.
Jak długo potrwa jeszcze akcja?
No myślę, że akcja potrwa jeszcze dobrych kilka godzin. W tej chwili już mamy pożar zlokalizowany, nie rozprzestrzenia nam się. Dowozimy wodę z pobliskiej miejscowości, natomiast korzystamy też tutaj na miejscu, na górze, w hotelu ze zbiorników i z tego zaopatrzenia wodnego, który jest. Trzeba powiedzieć, że dużym utrudnieniem dla nas tutaj jest ta góra. No oczywiście pora zimowa, więc wszystkie nasze działania są podporządkowane temu, aby jak najszybciej zlikwidować to zagrożenie.
A czy na obecnym etapie można powiedzieć, skąd się ten pożar wziął?
Nie, to będzie ustalane, przyczynę będzie ustalała policja.